Pomaganie to jest fajna rzecz.
Dająca wiele satysfakcji i przyjemności.
Wrażenia wspaniałe.
Fajnie jest za sobą zostawiać taki pozytywny ślad.
To jest super sprawa.
To już siódma edycja programu Kumulacja Dobrej Woli. Wyjątkowa edycja, dlatego że otrzymaliśmy ponad 70 wniosków od wolontariuszy LOTTO. 69 projektów jest realizowanych.
Razem z moimi kolegami z pracy wolontariuszami odnowiliśmy szatnię i wyposażyliśmy ją w szafki dla chłopców, którzy będą uczęszczać do klasy sportowej. Sprawia mi to wiele przyjemności i jestem w ogóle bardzo szczęśliwa, że udało mi się bardzo dużo osób zaangażować.
Wyszło naprawdę super, dzieciaki były zadowolone.
Jest to mój pierwszy wolontariat, dlatego nie bardzo wiedziałam, czego się spodziewać, ale efekty przerosły moje najśmielsze oczekiwania. Myślę, że to nie będzie mój ostatni wolontariat, bo już mam pomysł na swój własny.
Fundacja LOTTO!
Nasz projekt pod nazwą Budujemy przyszłość, kreujemy przestrzeń skierowany był do dzieci z domu dziecka.
Pokoje zostały pomalowane przepięknie na kolory, które wybrały dzieci. Ktoś wysłuchał ich potrzeb, ktoś wysłuchał ich pragnień. I teraz każdy pokój jest ich królestwem. I za to bardzo serdecznie dziękujemy.
Grupa wolontariuszy, z którą współpracuję od kilku edycji, jest to wypróbowana grupa, zawsze można na nich polegać, żadne zamierzenie nie jest dla nich za trudne. W tym roku realizujemy projekt z meteorologią na ty. Polega on na stworzeniu takiej ścieżki edukacyjnej dla dzieci w przedszkolu.
Atmosfera jest bardzo przyjazna, towarzyska. Poznajemy się z różnych stron, nie tylko takich zawodowych. Każdy ma jakieś ukryte talenta, pasje, możliwości. Cały czas się zaskakujemy.
Jest to akcja Podziel się życiem, akcja charytatywnego oddawania krwi. Biorę w niej udział, dlatego że chcę po prostu zrobić coś dobrego.
Przygotowaliśmy dla wszystkich, którzy oddadzą krew, paczki z prezentami, z nagrodami. Mogą za darmo wejść na wyścigi, obejrzeć gonitwy po oddaniu krwi, zjeść posiłek.
O akcji dowiedzieliśmy się z Facebooka, ze strony Fundacji LOTTO. Uważamy, że jest to bardzo fajny pomysł połączenia czegoś przyjemnego z pożytecznym.
Możemy oddać część siebie dla innych, by inni mogli po prostu żyć lepiej, godniej, sprawniej.
Mogę powiedzieć, że jestem dumny z tego, że wszyscy są zaangażowani w takim stopniu.
Przybyliśmy tutaj z grupą 11 wolontariuszy Fundacji LOTTO Milion Marzeń po to, by wziąć udział w fantastycznym przedstawieniu Śpiąca Królewna, jak również po prostu pobawić się z dziećmi i pocieszyć się tą radością i tą energią, która płynie z tych maluchów.
To jest mój czwarty projekt. Moja mama mnie zainspirowała do tych projektów wszystkich.
Dzięki fundacji jesteśmy w stanie uczyć przede wszystkim dzieci, że jedną rękę mają dla siebie, żeby garnąć, a drugą, żeby pomagać.
Chciałam bardzo podziękować fundacji, bo jest to takie spełnienie naszego marzenia.
Jestem niesamowicie dumna z tego, że potrafiliśmy się zorganizować. Zrobiliśmy fantastyczną rzecz dla dzieci. Na pewno nie poprzestaniemy tylko na tym przedsięwzięciu. Jest super.